Witam was bardzo serdecznie z tej strony minus portalu PTFOPL. A dziś przygotowałem dla was kolejny odcinek z cyklu Przebieralnia. Jest to swego rodzaju loadout, jest to swego rodzaju e, film, w którym wy e, głosujecie na to, z jakim wyposażeniem powinienem wybiec na pole bitwy, ale nie robicie tego w taki sposób prosty ani dosłowny. Otóż głosujecie, dajecie propozycję osoby fikcyjnej, postaci fikcyjnej lub też e, historycznej i proponujecie e, zestaw broni i akcesoriów dla tej postaci. Możecie to robić z czwórki, z Hardline'a albo z Battlefielda 1 w tym momencie. No i tak jak już wspominałem kilka razy nie musi to mieć jakiś super sens ważne żeby uzasadnienie mnie przekonało a przede wszystkim przekonało innych widzów aby głosowali na waszą propozycję ta propozycja która nazbiera najwięcej głosów przez przynajmniej kilka dni oraz której uzasadnienie mi się spodoba? Jeżeli nawet ktoś zbierze najwięcej głosowa, ja uznam, że to uzasadnienie nie spełnia warunków, to tej propozycji nie wybiorę, więc dobrze się zastanówcie, co chcecie zaproponować, i zbierzcie i, i ubierzcie, że tak powiem, naszego bohatera i uzbrojcie go, tak, żeby to się wszystko kupy trzymało. No i wtedy ta propozycja będzie miała największe szanse, aby pojawić się w odcinku. Kolejnym. A co też wygrało y, poprzednie głosowanie? Otóż wygrała po raz kolejny propozycja Kacpra Płusy, który chyba ma monopol na przebieralnie, bo były dwa głosowania i jak na razie dwa wygrał i będzie to Rambo. Oczywiście Kasper nie musi go chyba nikomu przedstawiać, większość osób y, wie y, kim był Rambo. Ale jeżeli chodzi o to rozwodzenie się nad wyposażeniem czy uzbrojeniem raczej, to nie jest już taka prosta sprawa. Oczywiście pierwsze skojarzenie jest jasne M60. No i w wypadku naszym to będzie M60E4 z Battlefielda 4 bez akcesoriów, jedynie chwyt Ergo, barwy domyślne, torba z amunicją jako pierwszy gadżet, nie ma nic na temat broni osobistej, ani drugiego gadżetu, więc sam sobie to wybiorę. O, o, granat też sobie sam wybiorę. A dlaczego mówię, że nie jest to takie oczywiste, jeżeli chodzi o wyposażenie? Ponieważ Rambo przez wszystkie części filmów, w których brał udział, biegał z dosyć sporą ilością broni, dosyć spory był ten jego arsenał. Oczywiście kojarzymy go właśnie z, ze świniakiem w ręku, jak wali z biodra z broni, która waży dobre kilkanaście kilogramów i nie sprawia mu to najmniejszego problemu. Ale są takie odcinki, gdzie on M60, chyba w trójce, ani razu do ręki nie wziął, o ile w jedynce, M60 oczywiście, z tym, że jest to model M60. W dwójce rozpoczyna się od tego, że Rambo się zbroi na akcję i wybiera MP5, MP5A3 dokładnie. Dopiero później się M60 w wersji E3 pojawia. A jeżeli chodzi o Rambo 3, gdzie on gra w Afganistanie i walczy przeciw Rosjanom, czy że raczej wojskom radzieckim, no to praktycznie używa tylko radzieckiej broni. Są tam odmiany AK, AKM-ów, AKMS-ów, AK-47, AKS-47, AMD-65, nawet z dragunowym go możemy zobaczyć, czyli z, ze snajperką, czy też z DMR-em raczej snajperką. No, a jako, że tak powiem, LKM, czyli broń, która miałaby zastąpić M60, występuje on z PKM-em, także cały arsenał w broni radzieckiej, a M60-ki ani widu, ani słychu. No ale w naszym wyposażeniu oczywiście ta M60 będzie występować, więc może przejdźmy sobie właśnie do naszej głównej broni, do tego karabinu. M60 już omawiałem w strzelnicy, co prawda, ale przypomnijmy sobie troszkę parametrów, żeby wiedzieć, że tak powiem, z czym nam przyjdzie dzisiaj pobiegać. Otóż niestety jest to broń z najniższą szybkostrzelnością, jeżeli chodzi o bronie wsparcia w Battlefield 4, co ma niebagatelne znaczenie, kiedy znajdziemy się blisko wroga, dlatego to strzelanie z biodra no, bieganie w stylu takim właśnie run and gun, jak najbliżej przeciwnika, nie za bardzo się sprawdza w przypadku tej broni, oczywiście ona ma zwiększony damage, o tym sobie za chwilkę powiemy, ale jednak niska szybkostrzelność, no i ta celność z biodra, tutaj mamy także najgorsze parametry, jeżeli chodzi o bronie wsparcia, 5,5 bez ruchu, 5,6 w ruchu, tak więc jeżeli będziemy strajfować i strzelać z biodra, to szansa na to, że kogoś trafimy nawet kogoś, kto jest blisko nas powiedzmy kilka metrów no jest dosyć niewielka, więc jeżeli ktoś się zna Znajdzie z lepszą bronią, już nie mówię, jakimś PDW czy jakimś bardzo szybko y, karabinem szturmowym, no to y, szans za dużych nie mamy. Nie mamy nawet pomimo tego, że, tak jak wspomniałem przed chwileczką. Y, ten karabin ma zwiększony model obrażeń, czyli maksymalne 33 i ten damage bardzo powoli opada i dzięki temu aż do mniej więcej 30 metrów zabijamy czterema trafieniami, oczywiście czterema trafieniami w korpus, jeżeli trafimy headshot, no to dwoma headshot'ami możemy kogoś zabić, więc to jest bardzo fajna własność, no ale jednak, tak jak mówiłem, dosyć spory rozrzut i, i bardzo mała celność, jeżeli chodzi o strzelanie z biodra, powoduje to, że raczej bym tego nie polecam. Jeżeli chodzi o minimalny demer, to na każdym dystansie zabijamy pięcioma trafieniami. To jest też coś bardzo dobrego, jeżeli chodzi o M60 i to jest też coś, co będziecie mogli zobaczyć na tym filmie. Pomimo tego, że nie korzystam z żadnego celownika, mam tylko ten celownik mechaniczny, który jest fatalny. To jest najgorszy, moim zdaniem, i chyba nie tylko moim zdaniem, celownik mechaniczny w całej grze. Ten, yy, ta muszka to zasłania po prostu pół świata, jeżeli się przyceluje. Jeżeli mamy kogoś bardzo daleko, to zobaczycie nieraz, że ja trafiam przeciwników i, i nawet ich zabijam, ale w ogóle ich nie widzę. Ten, ten pin muszki zasłania. Całego przeciwnika, ja tylko domyślam się, gdzie on mniej więcej jest. Jeżeli on mi zaczął strajfować, to bardzo, bardzo ciężko byłoby mi go trafić. Jeżeli chodzi o dalsze statystyki, to jeszcze dwie albo trzy, o których należy wspomnieć i warto wspomnieć. Odrzut nie jest najgorszy, nie jest najlepszy, jest dość spory. Mocno nam kopie w górę, w lewo i w prawo, tak średniawo, powiedzmy, więc jesteśmy sobie w stanie z nim poradzić. Za to mamy bardzo dobry, najlepszy mnożnik dla pierwszego wystrzału, wynoszący zaledwie jeden. Więc berstujemy, berstujemy i Berstujemy, szczególnie na tych średnich i średnio długich dystansach. Pamiętajmy, wystarczy nam 5 trafień, jeżeli przemycimy headshot, to spada nam ta wartość do 3 trafień, więc łatwo jest kogoś wyjąć na dystansie, o ile tylko zastosujemy jakiś celownik. Tak jak mówię, tego mechanicznego absolutnie nikomu nie polecam. No i ostatnia statystyka, która też jest istotna i też nie najlepsza w przypadku M60 w Battlefield 4, to jest przeładowanie. Mamy 100 boi, to jest dobra wiadomość, choć przy lkm wiadomo, że można mieć i 200. No ale przeładowanie to aż 7,8 sekundy. Oczywiście mamy tutaj taśmę, więc bez względu na to, czy wystrzelimy jeden nabój, czy też wszystkich 100, przeładowanie trwa tyle samo. No i jeżeli chcemy przeładować, to lepiej znaleźć sobie jakieś dobre miejsce, schować się w jakimś krzaczku, nie rzucać się przez chwilę owoczy, oczy, tak aby przeciwnik nas nie ubił wtedy, kiedy nie mamy dostępnej naczej broni głównej. No jeżeli już mówimy o tym, że broń główna jest niedostępna, to wtedy pewnie chcielibyśmy sobie sięgnąć po naszą broń osobistą. Ja wybrałem M1911, które w większości odcinków Rambo ze sobą nosił. W sumie chyba nagrywając ten gameplay ani razu nie musiałem go użyć to z względu na to, że miałem te bo i raczej starałem się z nich dobrze skorzystać, ale to jest pistolet, który ja bardzo lubię, jest on niezawodny i w świecie rzeczywistym i, a, i w tej grze także jeżeli musielibyśmy kogoś dobyć to spokojnie możemy z niego skorzystać. Jeżeli chodzi o gadżety, no to zgodnie z rekomendacją Kaspra pierwszy z nich to skrzynia z amunicją i po raz kolejny powtarzam, wiem, że już chyba z na razy o tym mówiłem i być może niektórych Was już to znudzi, ale skrzynie rzucamy zawsze i wszędzie, kiedy tylko możemy. Raz, że sobie możemy dobrać amunicję, dwa, że przede wszystkim naszym współtowarzyszom broni pomagamy, no a po trzecie zbieramy z tego dużo punktów, także tak jak w przypadku apteczek, jeżeli tylko jest dostępna, rzucamy same skrzynkę z amunicją, oczywiście jeżeli mamy jeszcze odpowiednie ulepszenie polowe do tych skrzynek, będziemy mogli dwie rozrzucić, do czego bardzo zachęcam i wtedy naprawdę, naprawdę wszyscy pozostali żołnierze z naszego zespołu będą nam wdzięczni. W przypadku drugiego gadżetu, którego Kacper nie określał, ja wybrałem C4, ponieważ grałem duże podboje, a wiadomo, że jest tam dużo pojazdów i warto jest mieć coś e, przeciwko nim. Już o tym kiedyś mówiłem i to za bardzo mi się nie podoba, że po tym ostatnim patchu, ostatnim on był dość dawno temu, ale jednak na miesząc z C4 kami trzeba przynajmniej, tr znaczy trzeba trzy, nie wystarczą dwie na czołg, co mi się bardzo nie podoba. Osobiście uważam, że dwie C4 to była taka y, y, dobra, y, balansowa wartość, Ponieważ trzeba i tak blisko podejść czołgu, trzeba te C4 przykleić, a trzy przykleić te czwórki to jest kilka dobrych sekund i szansa na to, że nam się to uda jeszcze zdetonować, potem będąc niezauważonym i niezabitym przez kierowcę albo strzelca czołgu, czy też lawetę, albo kogoś innego, no jest bardzo, bardzo mała. No i ostatnia sprawa to kwestia granatu. Ja wybieram granat zapalający, zresztą chyba do wszystkich zestawów teraz używam zapalającego. I w czwórce i w jedynce podobają mi się te granaty najbardziej, ponieważ one moim zdaniem najbardziej taktycznie się sprawdzają, jeżeli chodzi o zatrzymywanie przeciwników, wystraszanie przeciwników, wykurzenie ich z jakiegoś miejsca. Potrafi stworzyć taką barierę um, um, ogniową, która nas zabezpiecza i, i potrafi odciąć flankę, a poza tym sama ta bariera ogniowa też widoczność, więc jeżeli ktoś nas ostrzeliwuje, można między niego a siebie rzucić ten granat i wtedy się schować, przemieścić, zmienić pozycję. No i moi drodzy, jak się cały ten zestaw sprawdzał, tak jak widzicie, na dystansie można było poszaleć, im bliżej, tym gorzej, tak naprawdę. Jeżeli chodzi o sam karabin, to mi się bardzo podoba, nie ma najlepszych statystyk w czwórce, oczywiście dobrą lepszy celownik, być może inny chwyt, ponieważ Ergo pozwala nam lepiej strzelać w serii, a ja tutaj jednak wolałbym berstować, mamy niski mnożnik dla pierwszego wystrzału, dołożyłbym tutaj jeszcze chwyt pochylony wtedy mielibyśmy mnożnik dla pierwszego, strzału poniżej jedynki, więc odrzut pionowy dla pierwszej kuli serii byłby niższy od tego, jaki byłby dla kolejnych, co byłoby bardzo dobrą własnością i wtedy takie krótkie 2-3 burstowe strzały mogłyby nam kłać przeciwników na dłuższych Dystansach. No i na tym będziemy powoli sobie kończyć dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się spodoba, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych. Nie zapomnijcie także zostawić swoich propozycji na loadout do kolejnego odcinka. Przypominam postać historyczna lub postać fikcyjna i ładnie uzasadnione wyposażenie i uzbrojenie dla tej yy, właśnie postaci z jedynki, yy, z hardline'a albo z czwórki. A ja już odmelduję się i do następnego razu z tej strony menu z PTFpl.